Dzień dobry. Zapraszam, przygotujmy wspólnie pyszne wegańskie fit lody. Jedynie z dwóch składników. Tak, do przygotowania lodów potrzebujemy jedynie truskawek i bananów. Dokładnie dojrzałych bananów, które oczywiście obieramy ze skóry. Obrane banany kroimy na mniejsze kawałki. Możecie je pokroić właściwie dowolnie. Pokrojone banany przekładamy do pojemnika i zabieramy się za bardzo dojrzałe truskawki, które po umyciu i osuszeniu pozbawiamy zielonych części. Taka uwaga, ważne, żeby nie zjeść wszystkich truskawek w trakcie obierania. Truskawki wędrują do drugiego pojemnika. Pojemniki zamykamy i przekładamy do zamrażarki. Zwykle do zamrożenia wystarczą 3 godziny, ale ja im dałem całą noc. Po zamrożeniu wyciągamy z pojemnika taką samą objętościowo ilość truskawek i bananów i przekładamy owoce do miski. Przy użyciu mocnego blendera miksujemy owoce, aż powstanie połączona jednolita masa lodowa. Lody nakładamy do pucharków i nie dosładzamy. Owoce są wystarczająco słodkie. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do pozostawienia łapki w górę, komentowania i subskrybowania kanału. Do zobaczenia.